Justyna Wojciechowska, TV Reklama, jest ze mną Queen of the Black. Bardzo serdecznie witam.
Witam was bardzo serdecznie po chwilowej przerwie.
W bardzo długiej przerwie. Powiedz mi, dlaczego,
Po prostu chciałam sobie odpocząć od internetu, od tego całego toksycznego po prostu otoczenia i
Powiedziała Queen of the Black, nie? Zajebiście. Dobrze się zaczyna, moi drodzy, fajnie.
no i dobrze mi to w sumie zrobiło. Też wszyscy
Ale, moi drodzy, tutaj trzeba przyznać jedną rzecz, że wszyscy mówili, że najlepsze, co ona mogła zrobić dla siebie, to odpocząć od internetu. No i odpoczęła, odpoczęła, poza OnlyFansem oczywiście, ale faktycznie jakoś cicho nie było. I tutaj ktoś tutaj napisał, dawno nie słyszałem jej normalnego, niezaćpanego głosu. Ja też tego nie słyszałem. Dawno nie słyszałem, żeby nie miała zachrypniętego, przećpanego głosu jak Menelica, nie? Także brawo, Queen of the Black, nie wyglądasz jak Gocha, nie?
sugerowali, żebym zrobiła przerwę, no to zrobiłam.
ile czasu ciebie nie było w internecie?
W sumie dokładnie niezbyt wiem, ale tak myślę, że z miesiąc, dwa, coś takiego na pewno. No.
I pomogło ci to, tak? Nabrałaś sił?
Werka, kumam.
Masz jakieś pomysły teraz właśnie nowe może na content?
A to samo z siebie wychodzi akurat, dosłownie po prostu nic nie planuję, a i tak samo się dzieje, nie? Po prostu sobie żyję, jeżdżę na eventy po świecie i tyle. Po prostu też chcę skupić się na live'ach bardziej.
Jesteśmy teraz na Speed Game, w sumie już po pierwszej części. Jak ci się podobało?
Ogólnie ja przyszłam dopiero godzinę temu, bo dostałam informację, że... A nie porę nas zaraz. <laughs> Patrzy na nas tak. Umiem jeździć samochodem.
Masz prawo jazdy? Nie myślałaś o tym?
Gadają o prawie jazdy, więc lecimy dalej.
Myślałam, ale najpierw chcę sobie kupić opki moje, także... No, ale nie znam się też na cenach aut bardzo, ale wiem, że będzie na pewno tak.
Powiedz,
Różowe auto i w ogóle myślałam, że no...
czy o co chodzi?
Oj, bardzo zazdrosny, tak. Trochę problem, żeby Daniel ją puścił, czy ja miło i w ogóle myślałam, że tak, że no to już
O.
Z Nikolą Magical, powiedz.
wszystko po prostu, żeby się świeciało i żeby każdy wiedział, że Queen jedzie, nie?
Dobra, mamy.
Chciałam się zapytać właśnie o dramę z Nikolą Magical. Powiedz mi, o co tam chodzi tak naprawdę? Jak ty to widzisz?
No to już mówię, ogólnie Nikola
Niedawno widziałem shota z jej live, gdzie jej chłopak gadał coś o ćpanie, był wystrzelony jak skurczybyk. Tak, no ja też widziałem shoty, ale zaraz go zobaczysz, zaraz zobaczysz, w jaki sposób on się wypowiada, nie? Queen of the Black związała się z typem, który jest nią, zanim wytrzeźwiała.
by była dzisiaj tu z nami, ale
Z męską wersją siebie się związała.
znikła. <laughs> Także wygląda to tak, że no zaczęłyśmy pisać już jakiś czas temu.
A, przepraszam, moi drodzy, nie, nie. Jeszcze jedna sprawa, bo ona powiedziała, że ma jakąś przerwę od internetu. Niecały, nie minął miesiąc, jak mówiłem o jej śmiesznym pranku, w którym powiedziała, że chłop ją pobił. I to był prank. Normalnie pokazywała, że nogę jej złamał, czy coś tam, i że ma opatrunek, czy tam gips, i że to był prank.
Także Julka nie przestaje zadziwiać.
Było fajnie, miło i w ogóle myślałam, że no, przyjaciółką moją zostanie i tak dalej. Zaufałam jej, miałam wrażenie, że mi też zaufała, ale teraz już mam mieszane uczucia co do tego, co się dzieje. I ogólnie przyjechała do mnie, do Warszawy, bo dawno już byłyśmy umówione, tam był trochę problem, żeby Daniel ją puścił i w ogóle, bo nie chciał jej puścić do Warszawy.
Zazdrosna? Czy o co?
Oj, bardzo zazdrosny, tak. On w ogóle nie chciał jej puścić do innego miasta i tam ogólnie no słabą sytuację mieli i tak dalej. Ale no w końcu ją puścił, bo powiedziałam, stara, no nie możesz dać się trzymać w domu, nie? I tak dalej. I no i wyciągnęłam ją w końcu z tego i no i po jednym dniu powiedziała, że jedzie na teledysk. No i dlaczego miałabym się nie zgodzić, jakby nie mam nic do gadania, nie? Po prostu pojechała na teledysk i do tej pory nie wróciła, a byliśmy umówieni na tatuaż razem, w sensie ona mnie poprosiła, żebym ją umówiła. Na kolczyki pomówiłam, cały dzień rozplanowaliśmy, a po prostu zlała nas niemiło i poleciała dalej. I Amadeusz sobie jeszcze wziął wszystkie, jak, że tak powiem, że on wszystko to zrobił, także no jest mi po prostu mega przykro, bo chciałam po prostu jej pomóc i nie wziąć ją
Po prostu tak dalej.
na zasięgi, tylko po prostu dziewczynie normalnie pomóc, a no, wybrała inną drogę.
Po prostu.
Tutaj przewinął się Amadeusz Ferrari. O co chodzi? Dlaczego akurat mówisz o nim teraz?
Święta Julka z Warszawy. Tu do naśladowania.
Bo do niego poszła. Ja no po prostu teraz jakiś tam projekt robią tam.
Co znaczy poszło?
Po prostu. Mhm.
Nie wiem, czy projekt, tam Adrian Cios, tam jeszcze jedna osoba, ale nawet nie chcę mi się wymieniać, bo nie lubię. Do Amadeusza nic nie mam, po prostu
Z tego co wiem, to przyjaźniła się z Amadeuszem Ferrari. Powiedz mi, jakie
Pierdolę. Ludzie, wszystko ma swoje granice.
Ej, a weź cofnij na te przeszczepy włosów w Turcji.
To się cofnij, a nie mi będziesz tu mówił. Dziękuję bardzo, Eurasa. Tak, ja myślę, że Queen of the Black jest wkurzona na Amadeusza Ferrariego, ponieważ Nikola Nikita poszła do niego, a ona już miała plan taki, żeby wspólnie z nią robić OnlyFansa, nie? Ja już czuję to w kościach, że miała taki plan.
teraz macie relacje?
bez relacji, po prostu kontakt się tak po prostu rozwiał i jakby ja nie mam do niego nic, myślę, że on do mnie też nie, ale no jest mi trochę przykro, że sobie jakby te zasługi przywłaszczył, że tak powiem, nie?
Jeśli chodzi o Amadeusza Ferrariego, to rozumiem, że teraz ona jest u niego?
Tak.
Gdzie ona teraz się znajduje? Czy ty wiesz coś?
Na Złotej 44.
44, okej.
Tak.
A czy tam mieszka Amadeusz właśnie?
Nie, nie, Truman tam mieszka ogólnie i każdy tam o tym wie, więc żeby nie było, ja tu nie podaję jakichś prywatnych danych i tak dalej. No i każdy mówi właśnie, że z Urzędniczej na Złotą 44, także...
Jak myślisz, co teraz będzie z nią? Czy ona wróci? Czy jest szansa, że wróci do Magicala?
Myślę, że Warszawa jej się bardzo spodobała, bo mówiła mi właśnie, że pierwszy raz jest w Warszawie, oprócz tego, że była tam na wycieczce w 8 klasie czy coś takiego. No i myślę, że Warszawa ją wciągnęła troszkę, że tak powiem. No i na pewno zostanie.
Z tego co wiem, Magical był zazdrosny o Adriana Ciosa, też jakiś screen dawał z ich wiadomości.
Czekam, aż ten chłopie przyjdzie, nie? To jest...
To jest niespodzianka dla was, jeśli go nie znacie.
O co tam chodziło?
No, bo on miał dostęp do jej konta i po prostu se czytał, co ona tam pisze i tak dalej. Jakby ja musiałam jej 4 razy wysłać bilet na pociąg.
Jeśli to jest prawda, mówię, nie mam potwierdzenia, ale jeśli to jest prawda, oczywiście też nie mówię, że Queen of the Black kłamie czy coś, ale jeśli po raz kolejny mówię, jeśli to jest prawda, no to <laughs> ciężki gnój, nie? Że jej czytał wiadomości, że miał dostęp do konta i ją kontrolował. Chociaż, patrząc na TikToki, które oni razem nagrywali, a raczej on z nią nagrywał i to w jaki sposób on jej dotykał w ogóle.
Za każdym razem usuwał jej czat ze mną i w ogóle ona przed nim usuwała. Także nie wiem, w ogóle to jest taka powalona sytuacja.
Spontaniczne sprawdzanie telefonu. Nie, mówię, jakiekolwiek sprawdzanie, ale ja za każdym razem, jak komentowałem Daniela Magicala, to wam mówiłem, że jak patrzę na niego, jak patrzę to, jak patrzę na to, jak on się zachowuje,
Ja pierdolę. Ludzie, wszystko ma swoje granice.
Zdarzyła się w ciągu 3 dni i ja już po prostu jestem przerażona, co będzie dalej. I po prostu jest mi mega przykro przez to, że no, wyciągnęłam jako pierwsza rękę do Nikoli, powiedziałam jej, że może u mnie nawet zamieszkać, dopóki się nie ustatkuje i tak dalej. A ona poszła tam, gdzie jej po prostu fajniej.
Czy uważasz, że
jakby jej zależało tylko na tym, żeby było jej lepiej, to powinna się cieszyć, że poszła do Amadeusza, bo może być jej jeszcze lepiej. Natomiast rozumiem, ona wyciągnęła do niej pomocną dłoń, pojawił się ktoś inny i od razu uciekła. Więc też kumam, że może być zdenerwowana. Moi drodzy, co się dzieje? Nie ciśniemy po tym, co mówi Julka.
u Magicala było jej źle, że on ją źle traktował?
Uważam,
Nie dziwię się, u Julki jest syf. No właśnie, to też jest prawda. Petera ja. Czyli jednak ciśniemy po Julce. Ostatnio widziałem shota, na którym jest cała trójka, czyli jest ona, przepraszam, jest jej chłop, jest Nikola. I Amadeusz ciągle mówi, że Nikola przestała pić i że jest trzeźwa teraz. A jak była u jej, u Julki, no to widziałem dwa szoty, albo przynajmniej jednego szota, na którym były rozmowy o ćpaniu i o ogarnianiu jakiegoś tam towaru. I nie mówię o zielsku, tylko o czymś mocniejszym. Także szczerze, jakbym miał wybór siedzenie w jakiejś melinie czy nie melinie, w którym jest ogarniany towar, to wolałbym pójść tam, gdzie nie będę chlał.
Hej Mati, wiem, że temat Aligawin jest dla ciebie.
ale jest mi też go trochę szkoda, bo troszkę podobnie się czuję potraktowana przez nią. Jakby no słaba sytuacja, że no dosłownie minęło ile? Z 2 dni,
Jeden wielki gnój. Tak opowiem to, tak opiszę tę całą sytuację, moi drodzy.
a już po prostu no czuję, że tam się grube rzeczy dzieją, nie? A jakby dosłownie 2 dni temu zerwali, a ona już no poleciała po prostu dalej. I jestem po prostu mega wkurzona i zawiedziona, bo dawno po prostu odsunęłam się od wszystkich przyjaciół też i w końcu się tak troszkę zaczęłam otwierać i się na nią otworzyłam i uważam, że
To za szybko. Znasz kobietę jeden dzień, przyjedzie do ciebie, a ty się już otwierasz.
Źle zrobiłam, że znowu po prostu się na kogoś otworzyłam, bo znowu zostałam kopnięta w dupę, że tak powiem, no.
A czy Nikola odzywała się teraz właśnie do ciebie? Czy ty w ogóle wiesz, co ona teraz robi, czy nie?
Właśnie totalna zlewka z jej strony.
Próbowała się z nią skontaktować?
Queen of the Black tak bardzo chciała Nikicie pomóc, że aż sama pojechała na urzędniczą. Dokładnie. Dokładnie, bo ona teraz mówi, że ona jest tak mega wkurzona i tak dalej. A ona pojechała na urzędniczą i zrobiła sobie zdjęcie z Gochą, nie? To jest, mówię, to jest taki gnój, takie dziecięce zachowanie, że nawet... Jezus, to jest... I ona jeszcze ma czelność teraz, no, teraz zgrywać taką dojrzałą, ale zrobiła coś, żeby, nie wiem, żeby wkurzyć tą Nikolę, ja nie wiem. Czy będzie walka Nikola Queen of the Black? Myślę, że może być.
Tak, próbowałam. Próbowałam i to nieraz. Na początku odpisywała, nie wiem, po 4 godzinach czy coś, a teraz to w ogóle mi nie odpisuje, nie wiem, w ogóle mam jej walizkę.
Będzie szef z tego, będzie.
Nie wiem.
A nie wzięła rzeczy od ciebie, tak?
Tak, nie wzięła rzeczy, bo miała wyjechać na 3-4 godziny, a...
A czy ty wiedziałaś o tym, że ona ma jechać na ten koncert? Przepraszam, jechać na ten klip?
Tak, wiedziałam i w ogóle i powiedziałam spoko, stara, i w ogóle jak wrócisz, to mamy stolik zarezerwowany tam w restauracji, bla, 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 bla.
Nikola jest stara?
No i wyszło jak wyszło. Po prostu...
Rozumiem, słyszałam właśnie, że to ją zaprosiło do tego teledysku, prawda?
Po prostu.
Tak, ale ja w ogóle nie kojarzę nic, nie wiem, nie ogarniam. Tak, ale
Po drodze do Poznania ponoć tam pojechali na urzędniczą i TikToka nagrywali z Gochą. No zajebiście, nie?
w ogóle nie moje klimaty i w ogóle tego nie ogarniam. Także no.
Okej, jak myślisz, co w takim razie będzie z nią?
Nie wiem, życzę jej powodzenia i wiem po prostu, w sensie ja wiem tak. Ja jestem pewna, że to będzie coś w stylu, że każdy z niej wyssie po prostu ten złoty moment, co ma teraz w internecie i kopną ją w dupę, a później jak już będzie, że tak powiem, sama, to będzie chciała wrócić z podkulonym ogonem. A ja jestem taką osobą, która zazwyczaj takim osobom wybacza, ale teraz sobie mówię, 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 że nie ma po prostu opcji. Nie.
Myślisz, że Magical wybaczy? I Gosia.
A nie. Myślę, że Gosia jak już to nie, nie, nie.
Gocha jest chyba no, bardzo zła na nią. Myślisz, że wpuści ją do domu?
A czemu ona miałaby wracać do Magicala, który ją kontrolował telefon, no?
Nie ma opcji w ogóle, więc po prostu
Co to jest w ogóle za rozmowa, no? Ta dziennikarka też jest zajebista, nie?
zostanie w takim momencie, że nie będzie wiedziała, gdzie się podziać i będzie się zwracać albo do mnie, albo do Daniela po prostu, nie?
TV reklama.
Tak mi się przynajmniej wydaje, nie chcę też mówić, jak będzie. Ja w ogóle mam takie w głowie, bo strasznie dużo teorii mi się spiskowych już po prostu tworzyło, że ja byłam pretekstem przyjazdu do Warszawy, a tak naprawdę już dawno to zaplanowała, że ten projekt będzie i tak dalej, ale Daniel by jej po prostu nie puścił, a do mnie już tak, no, też nie chciał puścić jej, ale już tak bardziej.
Myślę, że on chyba nie za bardzo za tobą przepada i nie chciał właśnie, żeby ona do ciebie pojechała. Czy to też tak odbierasz?
Nie, on do mnie nic nie miał i w ogóle nawet coś tam nagrywaliśmy TikToka.
Nikola nigdy by nie chciała wrócić do Magicala, więc po co on takie pytanie zadaje? Żeby tylko go OnlyFansy nie zwerbowała. Weź.
Bo mózg zaczyna pracować za mocno.
Jakiegoś z półtorej roku temu, czy tam coś takiego. I on
Widać to przygotowane pytanie, ale ciągnie za język ile może.
totalnie nic do mnie nie miał, teraz ma po
Ile ona w ogóle ona ma... Czemu w ogóle ona ma wywiad? Nie wiem.
prostu. <clears throat> No bo jednak zabrałam ją stamtąd, nie? To no ma problem.
Zaraz będzie niespodzianka, moi drodzy. Zaraz będzie niespodzianka dla was.
Dobra, jeszcze zapytam o ciebie w takim razie. Długo ciebie nie było. Wracasz. Jakie plany?
Zwiedzać świat, odpoczywać
Już padło to pytanie. Padło to pytanie.
i
I robić live'y.
O, mamy plan. Mamy...
Witam. Cześć.
O, to jest wystrzelony gość dopiero.
Dużo ludzi
To jest wystrzelus, moi drodzy.
spisywało was na straty, niestety. Jesteście nadal razem.
No za sprawą może tego, że Queen of the Black mówiła wszystkim, że facet ją pobił. Że chłopak ją pobił.
Jak się macie? Jak się macie?
dobrze bardzo.
Ja myślę, że jest bardzo dobrze i nie warto słuchać to, co jest w internecie, bo tylko my wiemy, jak jest naprawdę
No to zajebiście. Czyli nie mamy słuchać Queen of the Black, która kłamie, tak? Moi drodzy, to jest to, co tu widzicie, to jest męska wersja Queen of the Black. Nawet tatuaże mają takie same. Nawet głos mają taki sam.
i jest dobrze.
No i po co paluchami po prostu tutaj wchodzić nam i tak dalej. Nie, serio, jest coraz lepiej.
Paluchami to was wytykamy.
Jakby coraz więcej po prostu rozmawiamy o wszystkim, dogadujemy się, mniej się kłócimy i po
Czy da się inaczej wysłać donate niż tutaj? Jeszcze można tutaj na super czacie. W sensie jak masz czat, napisz coś, to masz takiego dolarka jakby w prostokącie. Ale najlepiej w ten sposób, bo najwięcej wtedy idzie do mnie, a nie do YouTube'a.
prostu dla mnie bomba.
Myślę, że nasz związek idzie bardziej do przodu niż w dół, więc na pewno
Ale trochę dram było z wami. Dlaczego nie mogliście się dogadać? Co było nie tak?
każdy związek ma jakieś tam dramy, że tak powiem. Nie każde są w internecie oczywiście, ale no cóż, no tak bywa. Najważniejsze, że się pogodziliśmy i jesteśmy razem. Mnie to w ogóle tak naprawdę nie rusza
Jak kuchenka z gazem. Leżąc na dnie nie można iść w dół, dokładnie. Już nie ma nic niżej. O, Murciks.
to, co sobie ludzie piszą albo coś. Najważniejsze jest dla mnie to, żeby... Ale maszyna.
Zaraz wam pokażę coś. Hemoglobina? <laughs> Dokładnie tak. Czekajcie, jak on się nazywa? Queen of the... A wpiszmy tak. Queen of the Crack. Weźmy ten tydzień. Może będzie ten czat.
Kurwa, mówię go dzieci. Ej, kurwa, no, przepraszam. Ej, Nikola, da tą stówę? Zadam mefedron czy nie? Kurwa.
Live'a mam.
Ja pierdolę.
Co ty wygadujesz
Widzicie? Jaka cudowna para?
Cudowna para. Moi drodzy, macie 20 lat, 18, 17. Macie od 20 lat w dół. Kurwa, od 30 w dół. Jesteście inaczej. Jesteście młodymi ludźmi. Macie przed sobą całe życie. Jakiejkolwiek drogi nie wybierzecie, nigdy nie próbujcie ćpania. Bo skończycie w ten sposób, nie? Nie, nawet nie próbujcie. Jak ktoś będzie was namawiał, o, nie chcesz być cool? Nie chcę być cool. Jeśli cool jest ćpanie, nie chcę być cool. Papierosem ktoś was poczęstuje. Do przeżycia. Alkoholem. Do przeżycia. Oczywiście z umiarem, pamiętajcie, ale nigdy, nigdy żadnych takich o. Takich o. Nigdy, ok? Mogę was o to prosić? Możemy się tak umówić? No.
Najważniejsze jest dla mnie to, żeby po prostu z Julką mi się układało i cieszę się, że się układa. No teraz mamy też troszeczkę zapierdziel, że tak powiem, więc jeździmy
No tak! <laughs> Wstawi zdjęć na OnlyFansa pewnie.
Dużo się dzieje.
wszędzie. Tak, teraz planujemy też kolejne wyjazdy, więc no.
A będziecie nagrywać jakieś właśnie filmy, tak, na tych wakacjach?
Malediwy.
Idziecie właśnie w to?
Bardziej taki Twitch albo live na TikToku.
Dobrze, tato.
Tak, myślimy, żeby wejść na Twitcha, no, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Tak.
Na razie.
My to spontan po prostu taki totalnie, no.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Czemu się nie wypowiadasz na temat swojej beznadziejnej walki? Wypowiadałem się na poprzednim live'ie i nagrałem długi odcinek. 35 minut a propos swojej beznadziejnej walki. Tak jest, łysy.
Co będzie, to będzie.
Ale plany mamy fajne, na pewno
No elegancko. Jeśli kogoś interesuje, to teraz walczy Pudzian ze Szpilką.
się spodoba ludziom.
A właśnie, już są jakieś wyniki. Poczekajcie. KSW. Wyniki. Miałem w ogóle obstawić, ale pomyślałem sobie, nie będę obstawiał. I pewnie mogłem. Materla wygrał? To jest. Knockout w pierwszej rundzie Materla. Nice. Arkadiusz Wrzosek wiadomo w pierwszej rundzie, a przez poddanie, okej. Pawlak. No to teraz Mariusz. Później Mamedo. No dobra, to jestem ciekaw.
Z tego, co widzę, co piszą, coraz jest mniej takiego hejtu i ludzie patrzą na nas z innej strony, co jest bardzo miłe i fajne. I my też staramy się pokazać,
Co ty mówisz? O kim ty mówisz, człowieku?
że jest inaczej.
No jest już inaczej.
Wiem, że Amadeusz Ferrari w
A, przed chwilą wam pokazałem, jak jest inaczej.
trudnych momentach tobie pomagał.
Trochę Tak, ale teraz mam na to troszkę inne spostrzeżenie po tym, jak to samo po prostu z Nikolą planuję i tak dalej.
Spojrzenie.
Troszkę inaczej już na to po prostu patrzę. Też moja rodzina napisała, nie chcę mówić kto konkretnie, mi parę takich rzeczy, że no inaczej na to po prostu popatrzyłam. Więc no nie wiem, jednak
Chciałabyś ostrzec Nikolę przed Amadeuszem?
nie, broń Boże, jakby niech ona robi co chce, tylko po prostu nie
Po prostu?
wiem, po co w ogóle mnie w to wszystko zamieszała. Nie wiem po prostu.
Po prostu? Nie zamieszała, tylko ty się do niej odezwałaś, tak? I już.
Nie wiem po co.
Przynajmniej jest głośno <laughs> tobie. Chciałaś spokoju, niestety nie udało się. <laughs> Jeszcze chciałam zapytać o tego właśnie Adriana Ciosa. Czy oni mają romans?
O Boże!
Czy nie mają? <laughs>
O Boże, o Boże.
Nie, no bo takie słuchy chodzą, że no, Magical powiedział, że mają, że pisali coś tam.
Magical to dużo w ogóle mówi.
Mi się wydaje, że po prostu chciał jej pomóc
Po prostu?
i w jakiś sposób na pewno chcą jej pomóc, ale nie jestem do końca pewien, czy robią tylko dlatego, żeby jej pomóc. Wiadomo, no.
Chodzi o zasięgi, tak, żeby się wybić. O to chodzi, żeby coś właśnie było.
Nie chcę nic takiego mówić, bo ja ogólnie poznałem Ciosa, poznałem Ferrariego, więc nie chcę się wypowiadać tak, żeby powiedzieć tak, to jest prawda na pewno. Nie wiem, nie wiem, ale tak to wygląda, no.
Bo my nic do nich nie mamy, tylko po prostu słabo, no, słabo. Z strony Nikoli najbardziej, no.
Tak.
Czy Magical teraz będzie szukał jakiejś nowej kobiety, z którą będzie nagrywał?
Kandydatki?
Dodatki, jak
Ja w ogóle nie ogarniam tego, że faktycznie jakieś dziewczyny przyjeżdżają do Magicala i normalnie nagrywają z nim te TikToki, nie? Że faktycznie są jakieś dziewczyny, które są zainteresowane Magicalem. Co się dzieje z tym światem? To już poprzeczka jest aż tak nisko zawieszona, że do Magicala ludzie się zgłaszają? Co się dzieje?
myślicie?
Myślę, że na pewno, myślę, że będzie taki pstryczek dla Nikoli na
Będzie chciał może zrobić na złość?
Content będzie robił, na pewno.
pewno. Tak.
A czy bez Nikoli to już ten sam Magical?
Tak, bo Magical to Magical i Gocha.
Dokładnie.
Nikola doszła jako trzecia, więc na pewno tak. Oczywiście to no, nie będzie to samo, jakby co było teraz przed chwilą, bo ludzie się już przyzwyczaili też do Nikoli trochę.
Polubili chyba ją, prawda?
Tak, bardzo polubili, no.
Na pewno coś tam wniosła ciekawego, tak? Na pewno jakieś urozmaicenie było i to na pewno też popchnęło do przodu to wszystko. A teraz myślę, że tak, będzie grubo, będzie grubo.
Nadchodzą grube akcje, po prostu, bo naprawdę za dużo, za dużo.
Julka, wracasz na Freak Fighty?
Czemu nie? Chciałam.
Miałaś jakieś propozycje ostatnio?
No tak, w sumie średnio, więc muszę się jeszcze nad tym zastanowić, ale
Nad czym się zastanowić, skoro średnio? Julka, powiedz nam, oświeć nas.
no chcę najpierw jeszcze wyjechać sobie trochę poodpoczywać na wakacjach i wtedy, no, już zaczynam niedługo trenować po prostu dla samej siebie, bo wtedy się lepiej też czułam psychicznie. No i co?
Czy jesteś na tyle gotowa właśnie psychicznie, żeby przechodzić przez te wszystkie konferencje i właśnie wejść do oktagonu?
Czekam na propozycję.
Tak. <laughs> Nie wiem, czy to brzmiało pewnie.
Chyba nie za bardzo pewnie <laughs> właśnie.
Tak, no w sensie to był ogromny stres dla mnie, ale mam przy sobie teraz naprawdę fajnych ludzi, także dam radę.
Julka na pewno by dała radę, myślę, że tak, na tyle co ją znam, a myślę, że znam ją już chyba najlepiej, można tak <laughs> powiedzieć. Tak, dałaby radę z pewnością.
Już
Ja myślę, że nawet Julka się nie zna najlepiej sama.
roczek razem.
No, już.
Mam dla ciebie potencjalną kandydatkę.
To znaczy, kto?
Nikolę. <laughs>
Ej, to by było ciekawe akurat, mega to by było ciekawe.
Wiem, że no, ludzie chcą ją zobaczyć w oktagonie. No, ciebie myślę, że też, więc może.
No, nie wiem. <laughs> Nie, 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 nie.
Było takie... Nie.
Gabarytowo jakby chyba mniej więcej jesteście podobne.
Ona jest niższa na pewno.
Niższa, no ale jest drobna, ty też jest.
No, nie wiem. <laughs> Nie, nie, nie.
Było takie...
No ludzie chcą ją zobaczyć w oktagonie. No ciebie myślę, że też, więc może.
Zobaczcie, co gościu mówi.
No, nie wiem. <laughs> Nie, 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 nie.
Było takie...
O, było takie i ja tego powstrzymuję, czyli już coś było, już były jakieś rozmowy. Już padło, albo już się nawet zgodziła, nie?
Nie.
Gabarytowo jakby chyba mniej więcej jesteście podobne.
Ona jest niższa na pewno.
Niższa, no ale jest drobna, ty też jesteś drobna.
Może kiedyś.
Ta sama waga, więc
Zobaczymy. Na pewno to była ciekawa walka.
Zobaczymy, no, może kiedyś. Tak.
Na pewno, no. To było ciekawe.
właśnie to też tak myślę.
I ludzie też by chcieli to zobaczyć z pewnością.
Także Nikola, szykuj się.
No na pewno.
Ha, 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 ha. Starczy.